Nim Wojski zaczął mówić, Gerwazy spór zgodził. On niedźwiedzia z uwagą dokoła obchodził, nareszcie dobył tasak, rozciął pysk na dwoje i w tylcu głowy, mózgu rozkroiwszy słoje, znalazł kulę, wydobył, suknią ochędożył, przymierzył do ładunku, do flinty przyłożył, a potem dłoń podnosząc i kulę na dłoni, panowie, rzekł, ta kula nie jest z waszej broni. Ona z tej horeszkowskiej wyszła jednorurki. Tu podniósł flintę starą, obwiązaną w sznurki. Lecz nie ja wystrzeliłem. O, trzeba tam było odwagi. Straszno wspomnieć. W oczach mi się ćmiło. Bo prosto biegli ku mnie oba paniczowie, a niedźwiedź z tyłu już, już na hrabiego głowie ostatniego z Horeszków, chociaż po kądzieli. Jezus Maria, krzyknąłem. I pańscy anieli zesłali mi na pomoc księdza Bernardyna. On nas wszystkich zawstydził. Oj, dzielny księżyna. Gdym drżał, gdybym się do cyngla dotknąć nie ośmielił, on mi z rąk flintę wyrwał, wycelił, wystrzelił. Między dwie głowy strzelić 100 kroków, nie chybić i w sam środek paszczęki, tak mu zęby wybić. Panowie, długo żyję, jednego widziałem człowieka, co mógł takim popisać się strzałem. Ów głośny niegdyś u nas stylu pojedynków, ów co korki kobietom wystrzelał z patynków, ów łotr nad łotry, sławny w czasy wiekopomne, ów Jacek Wulkowąsal, nazwiska nie wspomnę. Ale mu nie czas teraz dojeżdżać niedźwiedzi. Pewnie po same wąsy hultaj w piekle siedzi. Chwała księdzu. Dwom ludziom on życie ocalił. Może i trzem. Gerwazy nie będzie się chwalił, ale gdyby ostatnie z krwi Horeszków dziecię wpadło w bestyi paszcze, nie byłbym na świecie. I moje by tam stare pogryzł niedźwiedź kości. Pójdź, księże, wypijemy zdrowie jegomości. Próżno szukano księdza. Wiedzą tylko tyle, że po zabiciu zwierza zjawił się na chwilę, podskoczył ku hrabiemu i Tadeuszowi, a widząc, że obydwa cali są i zdrowi, podniósł ku niebu oczy, cicho pacierz zmówił i pobiegł w pole szybko, jakby go kto łowił.